Gość Radia Jard.
Katarzyna Kozioł, dzień dobry. Dopiero pierwszy kwartał 2025 roku, a już Straż Pożarna zorganizowała szereg szkoleń i ćwiczeń mających na celu podniesienie kwalifikacji swoich funkcjonariuszy i poprawę współpracy z innymi służbami ratowniczymi. Jednym z kluczowych wydarzeń były ćwiczenia pod kryptonimem Siemianówka 2025, które odbyły się na przełomie marca i kwietnia. W ćwiczeniach uczestniczyło około 200 strażaków i 70 pojazdów ratowniczych. Nie tylko z naszego województwa, ale więcej szczegółów ma dla nas nasz dzisiejszy gość. Jest ze mną młodszy ogniomistrz Justyna Kłusewicz z Komendy Wojewódzkiej Podlaskiej Straży Pożarnej. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jak to wygląda z ćwiczeniami w Siemianówce? Jakie były główne cele i założenia tych ćwiczeń?
Każdego roku Komenda Główna Państwowej Straży Pożarnej we współpracy z komendami wojewódzkimi Państwowej Straży Pożarnej organizuje ćwiczenia na szczeblu międzywojewódzkim. Organizacja tych ćwiczeń wynika z planu ćwiczeń międzywojewódzkich, które są każdego roku zatwierdzane przez komendanta głównego właśnie Państwowej Straży Pożarnej. W tym roku jako pierwsze właśnie były zorganizowane na terenie województwa podlaskiego. Krajowe ćwiczenia ratownicze są organizowane przede wszystkim w celu utrzymania gotowości operacyjnej oddziałów i pododdziałów Centralnego Odwodu Operacyjnego. Idea tych ćwiczeń zakłada podział kraju na grupy, w których ćwiczymy właśnie podczas takich ćwiczeń. I teraz ćwiczyło razem z nami województwo nie tylko właśnie podlaskie, ale też mazowieckie, lubelskie, łódzkie i Akademia Pożarnicza.
A jak wygląda koordynowanie takiej dużej grupy służb z całej Polski?
Ćwiczenia generalnie zakładają szereg różnych założeń. Ćwiczone są różne epizody, w zależności od tego, na jakim terenie ćwiczymy. Właśnie organizacja takich ćwiczeń polega przede wszystkim na doborze ekspertów, którzy takie ćwiczenia organizują. Organizują poszczególne epizody, dobierają właśnie miejsce prowadzonych działań, koordynują współpracę właśnie ze strażakami z różnych województw, ale też z funkcjonariuszami z innych służb. W tym przypadku ćwiczyliśmy nie tylko właśnie w ramach tutaj naszej strażackiej braci, ale działali razem z nami również policjanci, Straż Graniczna czy Wojsko Polskie.
Czy jakieś wnioski na przyszłość, gdyby zdarzyły się kolejne tak duże ćwiczenia, udało się wyciągnąć? Czy wszystko szło sprawnie i nic nie zostało do dopracowania?
No, ćwiczenia takie wymagają bardzo dużo pracy. To jest praca w tym konkretnym przypadku, która zaczęła się już w roku 2024, kiedy pojawił się właśnie pomysł na organizację takich ćwiczeń. Dobrane było miejsce, był prowadzony szereg różnych spotkań właśnie pod kątem organizacyjnym, czy to ze służbami, które z nami współdziałały, czy z Wojewódzkim Centrum Zarządzania Kryzysowego, czy z podmiotami, które udostępniały nam na te ćwiczenia infrastrukturę, czy sprzęt na przykład do pozoracji. Tak więc tutaj duża praca była zorganizowana jeszcze zanim te ćwiczenia miały miejsce. Warto też podkreślić to, że jest to duże przedsięwzięcie logistyczne, dlatego że, tak jak tutaj wspomniałyśmy, podczas tych działań brało udział ponad 200 strażaków, ponad 70 wozów, ale oprócz strażaków także inne służby. Tak więc, żeby to wszystko rozplanować, trzeba bardzo dużo pracy poświęcić i czasu na to, żeby to wszystko przebiegło sprawnie.
To były ćwiczenia zorganizowane na trudnym terenie. W jaki sposób przygotowywaliście się do tego, jak wyglądają ćwiczenia właśnie na tak trudnym terenie, bo to są jednak bagna, to są zalewy, to są akweny wodne.
Dokładnie tak. No, województwo podlaskie składa się z 14 powiatów, natomiast te konkretne ćwiczenia zostały zorganizowane na styku powiatów białostockiego, czyli największego pod względem powierzchni powiatów w kraju, i powiatu hajnowskiego, czyli położonego w południowo-wschodniej części województwa, tuż przy granicy. Ten teren jest nieprzypadkowy, ale no jest to teren bardzo trudny z uwagi na uwarunkowania właśnie terenowe, bo obok gęstych lasów, Puszczy Białowieskiej, Narwiańskiego Parku Narodowego, terenów bagiennych, podmokłych, pól uprawnych, Zalewu Siemianówka, rzeki Narew, no, toczy się tutaj życie. Tu biegną tory kolejowe, budowane są kolejne pasma dróg. Odbywa się bardzo duże natężenie właśnie ruchu pojazdów i często są to pojazdy wielkogabarytowe. Więc szeroko pojęte tereny trudno dostępne wymagają nawet od strażaków, tak, czy od innych służb umiejętności poruszania się w takim terenie, bo często te drogi są nieutwardzone i są bardzo podatne na sytuację chociażby pogodową.
Warto też wspomnieć o tym, że to są tereny zamieszkałe, tam mieszka dużo ludzi. Jak mieszkańcy okolicznych terenów reagowali na wasze ćwiczenia? Czy to budziło niepokój?
Bardzo dużo pracy włożyliśmy właśnie przy organizacji w to, aby uspokoić miejscowych, że tylko ćwiczymy, Te ćwiczenia służą po to, żeby później, po ich zakończeniu, móc jeszcze trafniej i sprawniej reagować na wszelkie zagrożenia, z którymi się mierzymy. Tak więc włożyliśmy właśnie duży wkład w to, aby te ćwiczenia rozpromować, rozpropagować zarówno na witrynach stron internetowych naszych rodzimych, jak i w naszych social mediach, ale też pojawialiśmy się w radio, w telewizji, w prasie i komunikowaliśmy. Oprócz tego wieszaliśmy w różnych miejscach takich ogólnodostępnych plakaty informujące, że takie ćwiczenia będą się odbywać, że spodziewany jest właśnie wzmożony ruch pojazdów uprzywilejowanych, że ta komunikacja właśnie na drogach dojazdowych może być utrudniona właśnie ze względu na obecność bardzo dużej liczby pojazdów.
Ja na moment cofnę się o kilka tygodni, bo wcześniej odbyło się również szkolenie, również w trudnych warunkach, szkolenie w Łapach.
Mhm.
Na czym ono polegało?
Oj, tych szkoleń w Łapach mamy bardzo dużo. <laughs> Tak naprawdę ten rok to szkolenia poszukiwawczo-ratownicze, szkolenia lodowe, całe spektrum szkoleń, zarówno skierowanych do strażaków Państwowej Straży Pożarnej, jak i strażaków ochotników. My w przeciągu tamtego roku przeszkoliliśmy właśnie przy współudziale funkcjonariuszy z ośrodka szkolenia ponad 3000 ratowników. Tak jak mówię, ochotników i funkcjonariuszy. Natomiast szkoleń jako takich odbyło się około 200. Co warto podkreślić, jeżeli chodzi o szkolenia i różnego rodzaju ćwiczenia, to strażacy uczestniczą w nich na każdej służbie. W ramach swoich jednostek organizują sobie nawzajem po prostu przeszkolenie, a chociażby z sprzętu, z którym na co dzień mają do czynienia podczas właśnie służby i pracy.
To już tak może na podsumowanie naszej rozmowy warto by było podpytać, jakie korzyści dla nas, zwykłych zjadaczy chleba, płyną z tego, że wy się doskonalicie, że wy się szkolicie i współpracujecie też z innymi służbami.
Ostatni rok pokazał nam, że Straż Pożarna, która jest kojarzona z pożarami, tak naprawdę uczestniczy w szerokim spektrum różnych działań, głównie miejscowych zagrożeń, czyli są to działania, które są niezwiązane właśnie z ogniem i z pożarami. Takich działań mieliśmy ponad 71%. To świadczy o tym, że musimy szkolić się, podnosić umiejętności, by na różne sytuacje, do których jesteśmy dysponowani, móc reagować. Miejscowe zagrożenia to wypadki komunikacyjne, to ewakuacja osób, to chociażby reagowanie na trudne sytuacje pogodowe. To jest cały wachlarz różnych zdarzeń, w których właśnie uczestniczymy. Tutaj podczas tych ćwiczeń Siemianówka 2025 działaliśmy głównie na terenach trudno dostępnych, ewakuowaliśmy osoby, czy to z wody, Czy z wykorzystaniem grup wysokościowych, które transportowały osoby właśnie na tych terenach trudno dostępnych w miejsca bezpieczne. Tutaj działały grupy wodnonurkowe, sonarowe, właśnie grupy wysokościowe, szkolone było ratownictwo techniczne. Tak więc no jest to wszystko robione po to, aby móc jeszcze sprawniej, szybciej i lepiej reagować na różne wyzwania, z którymi mamy do czynienia podczas służby.
Czyli jednym słowem wszystko dla naszego bezpieczeństwa.
Dokładnie tak.
Młodszy ogniomistrz Justyna Kłusewicz z Komendy Wojewódzkiej Państwowej Straży Pożarnej była dzisiaj naszym gościem. Bardzo dziękuję za przybycie do studia Radia Jard.
Dziękuję bardzo.
Gość Radia Jard.